Cześć, tu MacGuffin. Kobiety trafiają do japońskiego obozu koncentracyjnego na wyspie Sumatra, gdzie są traktowane nieludzko. Dziś opowiem wam o opartym na faktach wojennym dramacie w reżyserii Bruce'a Beresforda, zatytułowanym Rajska droga. Uwaga, spoilery, pilnujcie się. Hotel Raffles w Singapurze, 10 lutego 1942 roku. W wielkiej sali restauracji siedzą eleganccy ludzie. Stoły są zastawione smacznym jedzeniem i winem. Na scenie śpiewa wokalistka słodkim głosem. Wydaje się, jakby nie toczyła się najstraszliwsza wojna w historii ludzkości. Druga wojna światowa. Młody oficer zaprasza do tańca uśmiechniętą dziewczynę. Żartują i śmieją się. Druga para zerka na siebie zalotnie i obdarowują siebie komplementami. Za stołem kilka starszych par słucha wywodów starszego mężczyzny na temat polityki i śmieje się z japońskich żołnierzy, mających krzywe oczy i słabe uzbrojenie. Mogą co najwyżej bawić się zabawkami i niesprawnymi aparatami fotograficznymi. Jedna z kobiet zdaje się być oburzona. A co z Pearl Harbor? Jej mąż wyjaśnia z pobłażaniem, że atak był nagły. W tym momencie słychać świst pocisku, a za ścianami hotelu rozległ się wybuch. Muzyka milknie, ludzie z niepokojem spoglądają na siebie i pytają, co to było. Wszystko wokół ucichło, a rozmowy zostają wznowione. Wchodzi kilku żołnierzy, starszy z nich oznajmia, że Japończycy przełamali linię frontu, a ich działa ostrzeliwują miasto. Ostrzega również, że Singapur może upaść w ciągu kilku dni, dlatego europejskie kobiety i dzieci muszą wyjechać. Nocą pod ostrzałem kobiety wsiadają na statek, który ma ich zawieźć do Europy. Wśród nich są siostry i zakonnice, dzieci i starsze damy. Marynarze rozdają kamizelki ratunkowe. W kabinach słychać rozmowy kobiet, któraś jest oburzona, że wywieźli ją w ostatniej chwili. Inna martwi się o pozostałych mężczyzn. Każda ma inny stosunek do tego, co się dzieje, ale dochodzą do jednego wniosku. Muszą to wytrzymać tylko przez 5 tygodni. W ciągu dnia wszyscy wychodzą na pokład i znajdują sobie zajęcia. Grają w karty, czytają. Pani Drummond opowiada dzieciom mity starożytnej Grecji. Nagle na niebie pojawiają się japońskie samoloty. Wojskowi rzucają się do dział przeciwlotniczych. Pozostali kładą się na pokładzie. Nie ma ucieczki przed kulami i bombami spadającymi z góry. Jedna trafia do kajuty i statek staje w płomieniach. Rozlega się rozkaz opuszczenia statku. Trzy kobiety zostają same na otwartym oceanie. Przed nimi pojawiają się zarysy Sumatry. Na szczęście woda jest dość ciepła. Nastaje noc. Wszyscy płyną w kierunku odległego brzegu. Wreszcie docierają, tonąc w błocie, ledwo przeciskają się przez mokradła i idą dalej w głąb wyspy. Przed nimi rozciąga się zielona polana, gdzie mogą odpocząć. Dopiero teraz przedstawiają się sobie Rosemary Luton Jones, żona ochotnika, Susan McCarthy, pielęgniarka z australijskiego korpusu, Adriana Pargeter, żona plantatora herbaty. Pod palącymi promieniami słońca idą wzdłuż wiejskiej ulicy. Podjeżdża do nich wojskowy na rowerze, ale jakby nie zauważa kobiet i odjeżdża.
Wtedy zatrzymuje się przed nimi samochód. Młody, uśmiechnięty żołnierz zaprasza je do środka i pyta, co tutaj robią Angielki. Okazuje się, że był przez kilka lat korespondentem w Singapurze. Dowiedziawszy się o zatopionym statku, jedynie wzrusza ramionami. Co mogę powiedzieć? Tak wygląda wojna. Adriana przypomina o konwencji genewskiej, ale Japonia nie podpisała tej umowy. Trwa wojna. Prawa nie mają znaczenia. Cel jest jeden. Zwycięstwo. Wojskowy wysadza kobiety w środku miasta i życzy im powodzenia. Jednak pojawiający się żołnierze natychmiast pozbawiają je wszelkiej nadziei na dobre zakończenie. Chwytają je i pędzą na plac, brutalnie się rozpychając. Wymęczone kobiety zostają zaprowadzone do baraków otoczonych drutem kolczastym. Od tej chwili będą przetrzymywane tutaj. Rano budzą je krzyki i stukanie kijami o ściany. Przed żołnierzami zostaje postawiony stół, a pułkownik Herota zaczyna mówić, że dni wykorzystywania wschodnich narodów przez Anglików i Holendrów minęły. Teraz karty się odwrócą. Jedna z kobiet podnosi rękę i chce zadać pytanie, ale zostaje pobita przez sierżanta. Nie oszczędzono nawet tych, które rzuciły się z pomocą koleżankom. Żołnierze biją kobiety jak popadnie, zmuszają je do pochylenia się w ukłonie. Więźniarki dostają resztki jedzenia i odpadki. Biorą to wszystko do kuchni, aby przygotować z tego coś jadalnego. Pomimo ciężaru wydarzeń, jedna z kobiet próbuje żartować. Zapewniają, że to nie potrwa długo, przecież ich mężowie wkrótce zwyciężą. Oczywiście są też tacy, którzy nie zamierzają ulegać naciskowi. Irlandka z neutralnego kraju i niemiecki lekarz sojusznik Japonii. Jednak kobieta od razu się odgraża. Jest Żydówką. Azjatka porzuca wszelką nadzieję. Japończycy maltretują kobiety. Najbardziej gardzą Europejkami, potem jeńcami, a następnie kobietami. Adriana podsumowuje, wszystko odnosi się do nich. Następnego dnia kobiety zostają wyprowadzone do pracy na pola ryżowe. Po wykonaniu obowiązku niosą wodę do łaźni dla strażników, a po drodze udaje im się zrobić małe, ale przyjemne żarty. Sikają do wiader. Z jednego takiego wiadra torturujących sierżant wypija trochę. To sprawia kobietom dużą przyjemność. Jeńcy muszą wykonywać najgorszą pracę, oczyszczanie nieczystości i noszenie ich na grządki z warzywami. W takich chwilach dopada desperacja, a co jeśli Japończycy wygrają? Jednak kobiety od razu przepędzają te myśli. Anglicy nie przegrają. Doktorka Werkstott prosi o dostarczenie niezbędnych leków, ale nie dostaje zgody. Została natomiast poczęstowana papierosami jako sojuszniczka. Kobiety się uspokajają. Zmarła tylko czwórka. To nie tak źle. Do Bożego Narodzenia będzie gorzej. To wywołuje oburzenie. Do tego czasu wojna się skończy. A Boże Narodzenie jest już blisko. Wojna trwa dalej. Zachorowała pani Roberts, najstarsza z nich. Pilnie potrzebna jest chinina. Win zgadza się zdobyć leki. W nocy kobieta przechodzi przez drut kolczasty. W najmniej odpowiednim momencie dzwoni budzik, który wzięła w zamian za lek. Światło na wieży się zapala. Kobieta ucieka. Udaje się wrócić do baraku. Rano kobiety ustawiają się na placu. Win ostrzega, że jednym z gości jest kapitan Tanaka z japońskiej tajnej policji. To bardzo złe wieści. Kobiety dowiadują się, że pierwszego dnia młody człowiek Zawiózł je na wyspę. Win zostaje wyeliminowana i rzucona przed niego, a następnie oblana benzyną. Oficer rzuca zapałkę, później grzebiąc swoją przyjaciółkę w zrobionej na szybko skrzyni. Pani Drummond recytuje swoje wiersze, pełna nadziei odnalezienia drogi do raju. Adriana wieczorem nuci melodię Elgara w baraku. Pani Drummond rozpoznaje tę muzykę. Okazuje się, że obydwie uczyły się muzyki. Zaczynają nucić ulubione melodie. Pani Drummond wpada na pomysł, żeby założyć orkiestrę. Rano dzieli się tą myślą, więźniarki ją wyśmiewają. Jest przekonana, że Japończycy dostarczą instrumenty. Adriana jednak wyjaśnia, instrumentami będą ich głosy. Pani Drummond zapisuje partie muzyczne, które doskonale pamięta. Adriana będzie dyrygentką. To ona prowadzi rekrutację wokalistek. Pani Roberts wyraża swoje niezadowolenie. Wcale nie trzeba zapraszać wschodnich dziewcząt. Jej córka przypomina o Wing i otwiera matce oczy. Zginęła, ratując właśnie ją. Kobieta jest wstrząśnięta. Rankiem rozpoczynają się pierwsze próby, ale straż rozgania kobiety. Zgromadzenia są zabronione. Nieco później kobiety umawiają się na próby w mniejszych grupach. Nie będą zwracać na siebie tyle uwagi. A kto wie, może Adriana zostanie pierwszą dyrygentką kobietą. Pewnego dnia sierżant wchodzi do baraku i przekazuje pani Drummond listę najmłodszych i najatrakcyjniejszych kobiet. Co to ma być? Repatriacja, egzekucja. Rankiem zostają przewiezione do miasta. W dużej, pięknej rezydencji wita je bogato zastawiony stół. To klub najwybitniejszych i najlepiej wykształconych japońskich oficerów. Potrzebują pracownic do klubu. Dostaną jedzenie i jedwabne prześcieradła. Kobiety, które zdecydują się pozostać w pięknym domu, mają przejść na bok. Kilka odchodzi. Nie chcą przecież umrzeć w obozie. Adriana zatrzymuje jedną dziewczynę. Jak możesz? A twój mąż? A zespół? Dziewczyna płacze. Czy zostać w obozie, by głodować i śpiewać? Zostaje z Adrianą, a próby trwają dalej. Susan zastaje doktorkę Werkstatt podczas usuwania złotych zębów zmarłych. Jest wstrząśnięta, to dlatego doktorkę stać na whisky i papierosy. Ona jednak spokojnie potwierdza, że i tak dostarczy leki dla wszystkich. Japończycy niczego nie dają za darmo. Kiedy Adriana idzie w nocy do toalety, napada na nią żołnierz. Kobieta go odpycha, ten wpada w odchody. Z powodu krzyków zbiega się ochrona i zamyka kobietę w klatce do następnego dnia. Rankiem przychodzi do niej oficer tajnej policji. Pamięta ją. Japońscy żołnierze nie atakują kobiet. Adriana nie oddała hołdu. Żołnierz ją uderzył, a ona odważyła się mu oddać. Jednak Adriana zaprzecza. Był pijany i ją chwycił. Oficer nie słucha kobiety i uderza ją. Jej przyjaciółki prowadzą ją do dowódcy obozu. Jest mu żal, ale dziewczęta mają złe maniery, a dla Japończyków jest to bardzo ważne. Susan czuje zakłopotanie. Głodzą je i biją kobiety. Kradną paczki Czerwonego Krzyża. Nie dają leków chorym. Traktują więźniów jak niewolników. Nie pozwalają im pisać do rodzin i mają czelność mówić o dobrych manierach. Pułkownik oznajmia, że jutro wykonają wyrok na Adrianie. Śledztwo prowadził kapitan Tanaka. Wtedy Mestre Mont zadaje pytanie kapitanowi Tanace, właścicielowi obozu. Myślała, że to dowódca. Adrianę przyprowadzają z powrotem do baraku.
W sobotę miną 2 lata, odkąd znalazły się w tym obozie. Kobiety doprowadzają się do porządku, ubierają się i wychodzą na plac. Adriano daje znak i w całym obozie rozbrzmiewa muzyka Dworaka. Żołnierze siadają i słuchają z zachwytem. Głosy unoszą się nad barakami. Nawet dowódca wychodzi na werandę. Następnego dnia po pracy sierżant wysyła wszystkich do obozu, a Adrianę wyprowadza do lasu. Kobieta spodziewa się kuli w plecy albo czegoś gorszego. Jednak sierżant sadza ją na pniu i zaczyna śpiewać. Gdy skończył, pyta, pięknie, a kobieta kiwa głową, dopóki nie wciągnięto rankiem flagi. Susan żartowała, a kapitan Tanaka to zauważył. Rozkazał ją wyprowadzić przed szereg i ukarać. Ustawili ją na kolanach pomiędzy ostro zaostrzonymi parikami. Każdy ruch groził męczeństwem lub śmiercią. Dzień i noc kobiety patrzyły na jej cierpienia. Doktorka poprosiła tłumacza, by przekazał kapitanowi Tanace, że wszystkie wojny się kończą, a jego zachowanie wobec tej kobiety nie przyniesie mu pochlebstwa w oczach zwycięzców. A czy będzie to Japonia? Rano Tanaka podchodzi do zmęczonej kobiety z mieczem w ręku. Podnosi broń i na ziemię spadają loki i włosy. Kat odwiedził ofiarę. W nocy w obozie rozbrzmiewa muzyka Ravela. Na czele stoi dowódca obozu i tłumacz. Po zakończeniu dowódca obdarowuje kobiety mydłem i prosi o zaśpiewanie japońskiej piosenki. Adriana odmawia, nie jest zachwycona japońską sztuką. Tłumacz wymyśla inny powód. Po pewnym czasie kobiety zostają przewiezione w samochodach. Tłumacz potajemnie mówi, że Japonia przegrywa wojnę. Więźniarki zostają przewiezione na dworzec, umieszczone w wagonach na bydło i przetransportowane do nowego obozu. Dostają kwatery na wpół zrujnowanych barakach, które próbują doprowadzić się do porządku, ale jest wiele chorych i umierających. Pani Roberts, Rosemary, pani Drummond, wszystkie znalazły swoją drogę do raju. Nadchodzi poranek, gdy dowódca przychodzi do kobiet i informuje o zakończeniu wojny. Mogą znów być przyjaciółkami. Kobiety zdają sobie sprawę, że Japonia przegrała. Wrota obozu się otwierają. Pozostałe przy życiu świętują. Wytrzymały, a sojusznicze wojska dotarły do tego obozu po 2 tygodniach. W latach 1943 i 1944 chór wykonał ponad 30 utworów. Rozwiązał się, gdy połowa uczestniczek zmarła. Pozostałe były zbyt słabe, by śpiewać. Ocalałe więźniarki były przyjaciółkami przez całe życie i spotykały się, aby śpiewać ulubione utwory. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienia i zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.